Witaj, Wiedźminie.
Królu?
Musimy omówić kilka spraw.
Oczywiście.
Skończ się zastanawiać, smarkaczu. Trzeba ugasić ten bordel. Dostaniesz rękę królewnej, jak znam życie pół królestwa, gdy tylko wyciągnę kopyta. De Aldersberga i tak zabije Wiedźmin.
Co takiego?
Spokojnie, zapłacimy ile zażądasz.
Jestem wiedźminem, niepłatnym mord... Dobra. 10 000.
Nie przesadzasz, aby?
Daj spokój, Foltest. Królestwo jest warte znacznie więcej.
Szczeniak ma rację. Ech, trudno. Dostaniesz 8000. Rozumiesz? Podatek dochodowy.
Stoi.
Zatem wszystko ustalone. Radowidzie, twoje wojska spacyfikują zakon w Redanii oraz na północnych rubieżach moich włości.
Moje wojska ruszą z bratnią pomocą.
Nie chcę żadnej kurewskiej bratniej pomocy. Jakoś to sformułowanie źle mi się kojarzy. Macie rozbić zakonników i wycofać się.
Spokojnie, Foltest. Moje dzieci będą rządzić tym krajem. Nie zamierzam go niszczyć.
Wasze miłości wybaczą, ale...
Jeszcze chwila, Wiedźminie.
Słucham.
Porozmawiajmy o polityce i nie waż się tłumaczyć neutralnością. Sądząc po towarzystwie, w jakim się tu zjawiłeś, siedzisz w tym gównie po uszy.
Życzenie króla jest dla mnie rozkazem.
Dla chłopków z ulicy zakon bije się z moim wojskiem, ale nie daj się zwieść. To starcie między wielkim mistrzem a mną. Ten ambitny oszołom.
Kierował wszystkimi poczynaniami Salamandry i celowo sprowokował powstanie.
Co ty mówisz?
Pomyślałem, że króla to zainteresuje.
Nad wyraz. A to znaczy, że głównym wrogiem jest zakon. Rozumiesz?
Rozumiem. Zakon. Nie Scoia'tael.
Dobrze kombinujesz. Ale tylko jeśli te długouche skurwysyny przestaną mi palić miasto i rzezać kupców. Słyszysz, Jewin?
A jeśli te skurwysyny przestaną palić, to zdesperowanych elfich bojowników o wolność i godność obejmie łaskawa królewska amnestia?
Tylko tych, którzy złożą broń. Ale niektórym nie możemy darować. Ludzie by tego nie zrozumieli. Jewin, zniknij gdzieś. Wyjedź daleko. Powstrzymam oficerów jeszcze kilka dni.
Nie, powstrzymasz znacznie dłużej, a potem nie będą szukać zbyt dokładnie. Bo będziesz nam wdzięczny za to, że zlikwidowaliśmy Jakuba de Aldersberg. Królu, jest jeszcze jedna sprawa.
Wiedźminie?
Jak się czuje Adda?
Znacznie lepiej niż jako strzyga, to na pewno. Ale jeszcze długo będzie dochodziła do siebie.
Wiedźminie, nie wiem, jak ci dziękować.
Cieszę się, że Adda żyje i ma się dobrze. Czy król mógłby zadbać o to, żeby przyjaciele Wiedźmina czuli się tak samo?
Tak. Król może to Wiedźminowi obiecać. Chcę wiedzieć, kto za tym stał.
To De Wet doprowadził do przemiany królewny.
Jak to?
Działał na polecenie zakonu.
A to skurwysyn. Chciałbym go dostać w swoje ręce.
Jego mocodawcy liczyli na to, że zmiana królewny w strzygę osłabi twoją pozycję. A De Wet poniósł już zasłużoną karę.
Cieszy mnie to. A teraz idź już. Niełatwo się przedzierać przez płonącą Wyzimę.
Ludzie widzą w nas tylko zabójców potworów. Słusznie. Nie wiedzą, że największą satysfakcję daje nam zdjęcie klątwy, odczynienie uroku. Miecz to ostateczność. Póki istniała szansa ocalenia królewny, musiałem spróbować. Było warto.